Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest kolejny Assassin's Creed Revelations. No i udaje się właśnie do kryjówki, w której mamy misję tutaj związaną z tymi książkami i symbolami, czyli pewnie kolejny wpis do pamiętnika, który tutaj sobie spisuje Ezio. Także wchodzimy. I chyba jeszcze będzie trzeba podejść, dokładnie, trzeba jeszcze podejść do tego naszego całego pokoika. Pokoika, stolika, on najlepiej stolika. I rozpocząć wpis. Pyk. A no tak, teraz będzie kolejny ten, wspomnienie Altaira, zapomniałem. Dobra, okej. To mi się teraz przypomniało. No, więc dla mnie gitara, bo akurat ja uwielbiam te wspomnienia.
You held fire in your hand, old man. It should have been destroyed. Destroy the only thing capable of ending
Strasznie cicho dialogi.
true peace? Never. Forgive me for this, mentor. But the apple corrupted you, and through you it would have corrupted us. For us to live, you had to die.
Is it truly over? Is that sorcerer dead?
He was no sorcerer. Just an ordinary man in command of illusions. Have you prepared the pyre?
I have, but Altair, some of the men will not stand for such a thing.
Let me handle it.
I tutaj będzie ta akcja z tym skurwysynem Abbasem. Dobra. Zaraz zobaczycie, o co chodzi.
Are you fit to travel?
Well enough, yes.
I asked Malik to ride to Jerusalem with news of Al-Mualim's death. Would you ride to Acre and do the same?
Of course.
Chociaż i tak największym skurwysynem Abbas już będzie później, ale chyba tego już fabuła nie obejmuje, za to książka objęła.
Kiedy to Altair wyjedzie na długoletnią podróż, a Abbas wtedy przejmie totalną kontrolę nad zakonem, wyrobi Malika, później, no zresztą.
What has happened here?
Our mentor deceived us all. The Templars corrupted him.
Where is your proof?
Walk with me, Abbas, and I will explain.
And if I find your answers wanting?
I will talk until you are satisfied. Do you remember the artifact we recovered from Robert de Sable in Solomon's Temple?
The artifact you were sent to retrieve, but others delivered?
Yes. It is a Templar tool, the Apple of Eden. It can conjure illusions and control men's minds. A deadly weapon.
And you believe Al-Mualim fell under its spell?
I do. Today he used the apple to enslave Masjaf. You saw that for yourself.
I do not know what I saw.
Listen, Abbas.
Jesteś tępy, kuźwa.
The apple is safe in Al-Mualim's study. When I'm finished here, I will show you all.
Altair! No!
I must know that he cannot return.
But this is not our way. To burn a man's body is forbidden. Defiler!
Hear me out. This body could be another one of Al-Mualim's phantoms. I must be certain.
Lies! All your life, you have made a mockery of our creed. You bend the rules to suit your whims, while belittling and humiliating those around you. Restrain him!
Did you not hear him? Al-Mualim is bewitched.
Skurwysyn jeden. Ja tego człowieka nie lubię. No i później kontynuując, on przejął władzę, później nas wrobił w morderstwo Malika, którego w zasadzie sam zabił, prawda? Ogólnie, no co zrobisz, nic nie zrobisz, tak? Oluj, oluj.
O kurde, dostałem. No, dobrze.
No need to kill me. We could be friends. And you could just let me go, you know?
No, kazałem ci się skontrować przecież, no kuźwa.
No need to kill me. I will just go.
Dobra.
What did I tell you, Altair?
Abbas, stop!
What did you think would happen when you murdered our beloved mentor?
Fuck.
You loved Al Mualim less than anyone! You blamed him for all your misfortune, even your father's suicide.
My father was a hero!
Popełnił samobójstwo, ty idiota.
This is not the time to quarrel over the past. We must decide what to do with that weapon.
Whatever this artifact is capable of, you are not worthy to wield it!
No man is.
It is beautiful, is it not? Ah!
Full idiot. Akurat tutaj, no. Pierdyknie. Nie mam pojęcia, jak tam wejść. A, pewnie tędy. Pierdyknięcie. Nie, spadnę! Fuck! Nie, dobra, na szczęście nie. Fuck, spadnę, no! W pizdu, no fuck you! Złap się, złap się! Na szczęście, dobra.
What was that?
Are they dead?
Forgive me. I did not know.
Have you anything to teach us? Or will you lead us all to ruin?
No i zajebiście. Udało się. Udało się.
Altair, barely 26 and already a Grandmaster in command of a divided order. How does one cope with such responsibility and unlimited power?
No i sobie radził bardzo, bardzo dobrze za czasów Altaira. Bractwo było w największej świetności, najlepiej prosperowało i tym podobne. Także no jak najbardziej sobie radził i to porządnie. Ja. Osiągnięcie książę.
I have made the acquaintance of an Ottoman prince named Suleiman. He is a clever young man, with a fortitude uncommon for his age. On his suggestion, I will be investigating some wayward Janissaries who may be in league with the Templars. With luck, they will lead me straight to the core of the Templars' leadership. Meanwhile, the Venetian Sofia Sartor continues to help me find the hidden Masjaf keys. She is a diligent woman, full of passion and vigor, and I enjoy her company immensely. But I dare not tell her the purpose of my stay here, nor of my true vocation. Those who do not volunteer in our struggle should not be forced to fight it.
I kolejna sekwencja. Dziedzic Imperium. Dobra, bliziutko mamy misję, także myślę, że zaczynamy od razu. Bo czemu by nie? No witam.
You see this rug? Incredible quality. Your feet will love you more than your wife does.
I am not married.
Ah, you are better off. Come, feel it.
You have sold well today.
I have not sold a thing. The Janissaries confiscated most of my rugs just because they were imported.
Do you know Tariq Barleti, their captain?
He's around here somewhere, an arrogant man, but... You insult me, sir. I cannot take less than 200 akçe for this. My final offer.
When I find him, I will ask about the rugs.
You drive a hard bargain, Yabancı. Shall we compromise at 180? 180 akçe. And we part as friends.
Dobra. Odłóż uwagę dwóch strażników za pomocą ładunków. Dobrze. Spróbujemy. Oszukaj Tarika Barleti. To chyba ten gościu, co poznaliśmy go dwa odcinki temu. Nie. A jaki ja mam? Hukowe, dobra. Pojechał tędy. I jest gdzieś, zaraz powinien być tutaj. Tu nie będzie, tak jest.
Return to a city in good spirits.
No, czyli teraz go po prostu śledzimy. I tyle. Tariczka. Spokojnie, spokojnie. Nikt cię nie śledzi. O, jest dwóch strażników. A więc pewnie ich sobie będziemy musieli tutaj... O kurczę. Oni idą w moim kierunku. Luju. Dobra, ale oni nie zwracają na mnie uwagi, więc jest dobrze. Idź, wypindalaj. No idź, idź, bo nie mam jak zawrócić. Dobra.
Of all Mehmet's accomplishments, I'm beginning to think this bazaar was the finest.
Aś się nagadał.
If you have no business here, you do not belong. Clear the way!
O kurde, dobrze, że się schowałem, bo oni by tutaj szli.
No loitering!
Dobra, idź, kuźwa. Nie rządź się tak.
If you have no business here, you do not belong.
A może on się chciał przejść na spacer? No nie odsuwać się.
A akurat pójdziemy między tymi dwoma ziomkami.
This is an important meeting. Make sure I am not being followed.
No taryczek. Nara. Olo, olo, poczekajcie. Fucking dupa shit! Musiał zawadzić.
Something about that cloak.
When I was a young man, there was a baker.
Zobaczyli mnie. No w pizdu, no. Dobra, ale dopóki on mnie nie widzi, to jest dobrze jeszcze, nie? No zaatakujcie. Patrzcie, nie mogę skontrować. Kto to tak strzelił? Ty chory jesteś, chłopie. Ej, bo on się ruszył. Bo on idzie dalej, ej, nie. No i dupa słonia, no. Odpipczy, nie no, czemu ja nie mam tych? No dobra, no. Żebym tylko kogoś przynajmniej trafił, no trochę tym. O, punkt kontrolny, zajebiście. Kici w dupę, no odsuń się stąd! Jak ja nie lubię tych pieprzonych janczarów. Czemu ja wcześniej na to nie wpadłem? Ej, ja muszę go zobaczyć, moment, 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 odsuń się! Ty, odwal się teraz! Won! Odsuń się! Dobra, zobaczony. Tam się biją zajebiście. O fuck. Najgorzej, że już nie mam petard, nie?
To też było niegłupie.
I don't see him!
O fuck.
My respects, noble champion.
Hi, Lanet. Time to get out of here.
Akurat spadło przed gościa.
Whoa!
Ale się nie skapnął z tępą cipą.
Where are the guards? He just... But that's... murder! Go.
Salamun alaikum, Commander.
Just go. Hi, Lanet. God save time to get out of here. No!
Got to get out now!
I want no part of this!
A idź, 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 idź.
He just... Assassin! That's... Run! Murder! Go. Just go.
Jaki asasyn? Gdzie wy widzicie asasina, ej no.
Not good.
You there. I will be back tomorrow. If you have not disposed of all this foreign-made garbage, I will confiscate it myself and throw it into the Bosphorus. Clear the way!
Naokoło polecimy. O, jak sobie wybrałem do dupy ten domek. Długo się po takie wchodzi, nie? Ja. Dobra, nie idzie mi chyba tak źle na razie. Punkt kontrolny, więc zajebiście. A mógłbym go zabić już 100 razy, ale nie, no nie. Trzeba się dowiedzieć chyba, na jakie spotkanie idzie, albo coś w ten deseń. No przecież nikt cię nie śledzi, ty. Spójrz do góry. No ale może jednak nie. O, teraz sobie pójdziemy mostem.
All hail the victors of 1,000 battles!
Ale nie powinno być... No, spokojnie zdążę. Także... No nie zbliża się do celu, a co on jest? Widzi mnie? Nie, nie widzi przecież mnie. Ile on jeszcze tak będzie szedł? Bo nie powiem, żeby to było nie O!
What news?
Manuel has agreed to meet you, Tarek. He's waiting by the Arsenal gate.
An eager old weasel, isn't he? Come.
No dobra. Okej, o, fajnie. Dobra. Także to byłoby na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym dowiemy się, co tam kombinują w tym arsenale. A na dzisiaj, tak jak mówię, kończymy odcineczek. Łapka do góry, komentarz, subskrypcja, reflinki również macie w opisie. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!